Kochani, dzień dobry, serdecznie witamy na naszym kanale Fire Power Church i zapraszamy Was dzisiaj do zgłębiania tematu wiary, wiary chrześcijańskiej, wiary, która została raz na zawsze przekazana świętym. Słowo Boże mówi, że bez wiary nie można podobać się Bogu, a kiedy popatrzymy na świat, na ludzi, to widzimy, że każdy w coś wierzy. Każdy człowiek wyznaje jakiś rodzaj wiary. I musimy zadać sobie pytanie, o jakiej wierze jest mowa, o jakiej wierze mówi nam Boże Słowo, dlatego że podczas ewangelizacji, kiedy, kiedy ewangelizujemy ludzi na ulicach, ludzie mówią, że wierzą, mówią, że wierzą również w Boga. Natomiast czy ten rodzaj wiary, który praktykują, jest wiarą, o której czytamy w Słowie Bożym, bądź wiarą, która przyszła do nas z góry, od Ojca, wiarą, która nie jest z tego świata. I co wyróżnia wiarę w Chrystusa? Przejdziemy szybko do pierwszego listu do Koryntian dwa pięć, gdzie apostoł Paweł mówi: Od początku bowiem zależało mi, aby wiara zrodziła się w was nie wskutek ludzkiego przekonywania, lecz z mocy samego Boga. W innych tłumaczeniach czytamy, aby wiara wasza nie wypływała bądź nie była ugruntowana na ludzkiej mądrości, na ludzkiej tradycji, lecz na mocy Bożej. Amen. Dlatego, że Ewangelia jest mocą Bożą. Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim, jej nie wymyślił żaden człowiek, ona nie powstała w wyniku, e, wiecie, pracy intelektu ludzkiego. Ewangelia Boża jest objawieniem spoza tego świata. Żyjemy w fizycznym wymiarze, gdzie e, każdy człowiek e, jest uzdolniony do indywidualnego myślenia, tak? Natomiast Ewangelia nie jest wymysłem ludzkim. Ona przychodzi spoza, spoza świata, który, który widzimy, spoza świata zjawisk i przychodzi właśnie za sprawą Ducha Świętego, więc widzimy tutaj inny rodzaj wiary, czyli jest rodzaj wiary nie z tego świata, której człowiek sam nie potrafi wyprodukować, i ta wiara przychodzi do człowieka tylko w jeden sposób. Tylko w jeden sposób. Ten rodzaj wiary przychodzi przez Ducha wiary, czyli Ducha Świętego.
I kochani, to Duch Święty przynosi wiarę w Syna, w Ojca, ponieważ kto ma Syna, ten ma Ojca. Kto wierzy w Syna, wierzy w Ojca. Problemem faryzeuszy było to, że nie wierzyli w Chrystusa, nie wierzyli, że Jezus Chrystus jest obiecanym Mesjaszem, który miał przyjść. A więc nie mieli, nie mieli rodzaju wiary, który pochodził z nieba. Amen. Kiedy nie znałam osobiście Pana Jezusa Chrystusa, ja również twierdziłam, że wierzę w Niego. Ja się nie, wiecie, to nie było tak, że ja się zapierałam Pana Jezusa, tylko kiedy rozmawialiśmy na tematy religii bądź wiary, tak, wszyscy jednym chórem twierdziliśmy, że wierzymy w Pana Jezusa Chrystusa. Ale co to była za wiara w moim życiu? Wiecie, wierzyłam w Jezusa historycznego, który kiedyś gdzieś umarł na krzyżu, dlatego że tak nauczono mnie w kościele i na religii. Czyli wierzyłam według ludzkiej mądrości, ludzkich tradycji, lecz ta wiara nie miała mocy, by wyrwać mnie z grzechu, z ciemności, by przenieść mnie do Królestwa Bożego i by zdjąć ze mnie kajdany niewoli, łańcuchy demoniczne i sprawić, bym zaczęła żyć zupełnie innym życiem. Amen. Bym zaczęła widzieć przede wszystkim, dlatego że kiedy ten rodzaj wiary przychodzi do twojego życia, ta wiara budzi w tobie wewnętrznego człowieka. Ta wiara w tobie otwiera oczy duchowe na duchową rzeczywistość, która jest zakryta. I w tym momencie możesz powiedzieć: wow, zajaśniał mi Chrystus, jaśnieje mi Chrystus, Jego chwała mi jaśnieje. Ja widzę Chrystusa. Czyli otwierają się oczy tej wiary. Wiara ma oczy. Ta duchowa wiara posiada oczy, tak? I dzięki tej wierze zaczynasz widzieć. Zaczynasz widzieć Chrystusa. Zmienia się twoje życie. Halleluja. Natomiast ten rodzaj wiary, który, o którym wcześniej mówiłam, był wiarą, to był rodzaj wiary humanistyczny, suchy i był jakby jedną z opcji moich wierzeń, jakie zgromadziłam w mojej głowie dzięki nauce, tak? Dlatego, że o tym mnie uczono. I wiecie, tak samo wierzyłam w istnienie innych historycznych postaci, jak na przykład, nie wiem, w, w istnienie Krzysztofa Kolumba, Kopernika, czy, czy, czy w istnienie Buddy.
Nie było różnicy, wierzyło się w to, co świat aprobował jako swoje i o czym można było przeczytać w internecie, czy, czy, czy w gazecie, czy w jakiejś książce, tak? Więc e, miało się zbiór jakby swoich wierzeń, człowiek e, chełpi się zebraną wiedzą, myśli, że to jest jakby jego, e, wiecie, taki bagaż e, intelektualny, który, który nosi, którym może się gdzieś pochwalić, może porozmawiać. Natomiast ta wiara była wiarą, która była wiarą intelektualną, wiarą, która nie może pomóc, nie może zbawić. E, tak, czy to, że wierzyłam po ludzku, dało mi jakąś nadzieję? No nie, nie dało mi żadnej nadziei, ponieważ nadal tkwiłam w ciemności, w grzechu, w religijnym systemie, który nie może pomóc, nie może zbawić, nie może podnieść ludzkiego życia. E, więc widzicie, jest wiara ludzka, mądrość ludzka, która nie ma kompletnie nic wspólnego z wiarą, która przychodzi z góry od Ojca i sprawia, że człowiek poznaje prawdziwego Boga, Boga Ojca, Jezusa Chrystusa, i dzieje się to tylko i wyłącznie za sprawą ducha wiary. A wszystko to jest z łaski, dlatego że Bóg dzięki łasce wylewa swego ducha i dzisiaj ludzie mogą poznać Jezusa Chrystusa, dosłownie poznać, nie tylko o Nim słyszeć, nie tylko w Niego wierzyć na swój ludzki sposób, ale poznać Go osobiście. Właśnie to jest wiara Chrystusa. To już nawet nie jest wiara, wiecie, nasza w Chrystusa, tylko to jest Jego wiara w nas. Halleluja. I kochani, przejdziemy sobie znowu do pierwszego listu do Koryntian dwa, od dwa do cztery i zobaczymy, na czym tak bardzo, ale to bardzo zależało apostołowi Pawłowi, by dać ludziom. Co on chciał dać ludziom. Wiecie, on zakładał zbory, był apostołem Chrystusa. Nie mógł zagrzać na dłużej jakby miejsca w jednym zborze, dlatego że mm, pragnął e, głosić Ewangelię wszędzie i ratować wszędzie ludzi. I miał pragnienie. I co, co on tak naprawdę bardzo chciał dać ludziom? Przeczytajmy. Apostoł Paweł mówi: postanowiłem, będąc wśród was, nie znać, inaczej, nie uczyć was niczego innego, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. Jesteście świadkami, że kiedy stanąłem przed wami, byłem onieśmielony i pełen słabości, a moje słowa i nauczanie nie miały nic wspólnego z ludzką mądrością, z ludzką uczonością.
ale w okazaniu ducha i mocy, bądź duchowej mocy, mówi apostoł Paweł. I potem kontynuuje dlaczego. Dlaczego tak bardzo zależało mu, żeby jego słowa, jego działanie okazywało ducha i moc, by wiara tych chrześcijan płynęła z ducha i była duchową wiarą, a nie wiarą ludzką, ludzką tradycją, humanistyczną. Kochani, to jest niezwykle istotne. Dlatego wcześniej powiedziałam, Ewangelia jest mocą Bożą. Mocą Bożą. I w wersecie dwunastym czytamy: my zaś otrzymaliśmy nie ducha świata, ale ducha, który pochodzi od Boga, by móc poznać, czym nas Bóg obdarzył w swojej łasce. O czym też mówimy nie w słowach dyktowanych mądrością ludzką, lecz w słowach, których naucza duch, wyjaśniając ludziom duchowym to, co z natury duchowe. Więc, kochani, wiara w Boga ma opierać się na Bożej mocy. Słuchajcie, nie na pięknych, intelektualnych wywodach, na jakiejś kwiecistej, elokwentnej mowie, ponieważ wiecie jak jest, ludzie lubią słuchać czasem to, co ucho łechcze, czyli dla samego słuchania, na przykład ktoś jest zachwycony, ach, jak ktoś pięknie mówi, ach, jak ktoś pięknie opowiada, tak? I jakby ludzie zadowalają się samym, e, samymi słowami, samą piękną mową, lecz, kochani, jeśli ta mowa nie prowadzi do Chrystusa, czyli nie zmienia ludzkiego życia, nie jest powodem głębszego szukania Boga, gdy ta, ta mowa nie demonstruje mocy Bożej, nie wygania demonów, nie uzdrawia chorych, nie mówi o sprawach ducha, to gdzie się prowadzi ludzi w takim razie? Gdzie ta mowa piękna, kwiecista prowadzi ludzi? Kochani, prowadzi ludzi do religii. I kochani, tam ludzie toną. Ludzie toną w religijnym kwasie, który wyżera ich wnętrze niczym rdza, powodując duchową korozję. Brzmi to, wiecie, brzmi to bardzo, uh, jest to bardzo trudne. Brzmi to dosyć nawet niewiarygodnie. Natomiast tak się dzieje dzisiaj. Zobaczcie, jak ludzie na sposób cielesny wybierają sobie księży, pastorów. Wielu im nie pasuje z jakichś powodów, wielu im nie pasuje z wyglądu, czy z ton głosu jest nieodpowiedni, czy, czy, czy coś, wiecie, jakby ludzie mają swoje gdzieś tam e, widzimisię, natomiast e, to nie o to chodzi zupełnie. To nie o to chodzi, żeby e, patrzeć na ludzki sposób, tylko chodzi właśnie o to, że ten rodzaj wiary, duchowej wiary, jeżeli posiadasz duchową wiarę, ty nie będziesz patrzył na człowieka z punktu widzenia ludzkiego, ty nie będziesz go widział poprzez swoje fizyczne oczy, jaką ma fryzurę, czy ci nie odpowiada jego głos, czy ci nie odpowiada to, czy tamto, ale jeżeli ty rozpoznasz, że to, co on mówi, pochodzi z nieba, jeżeli ten człowiek przynosi Boże życie, jeżeli ten człowiek mówi w duchu Chrystusa, to widzisz, że ten człowiek ma rodzaj wiary, która pochodzi z nieba i taki człowiek jest namaszczony, taki człowiek jest posłany od Boga i taki człowiek jest przebudzoną jakby jednostką tu na ziemi, która niesie ludziom wyzwolenie. Amen? Więc musimy zmienić paradygmat, musimy zmienić nasze postrzeganie. Musimy, kochani, rozeznawać w duchu. Halleluja. Po to Bóg daje nam ducha wiary, żebyśmy mogli rozpoznać. Ja na wcześniejszych nagraniach mówiłam właśnie o tym, jak rozpoznawać, kto mówi w jakim duchu. Dzieje się to za sprawą ponadnaturalnej łaski. Bóg daje nam rozeznanie duchowe i my możemy rozpoznać, kto prawdziwie kocha Boga i prowadzi ludzi do Chrystusa, a kto tylko mówi, aby łechtać uszy ludzkie. A nie ma z tego nic kompletnie. To jest tak, jak wiecie, człowiek przychodzi, przeglądnie się w lustrze i zapomina, jak wygląda, tak? Więc jakby jednym uchem wleci, drugim wyleci i z tego nie ma nic, nie ma przemiany życia. Pan Jezus bardzo kazał strzec się, wystrzegać i uciekać przed religijnym kwasem. On nakazał swoim uczniom, żeby się z daleka trzymali od religijnego kwasu. I jest to mowa, czym jest religijny kwas? To jest mowa bez mocy, bez Ducha Świętego. Ona jest poparta mądrością ludzką, nakazami wymyślonymi przez ludzi, którzy stworzyli sobie sami system własnych wierzeń i twierdzą, że znają Boga. Tym jest religia. I trzeba uciekać od religii, trzeba uciekać. Ja e, nie mówię tutaj, wiecie, że że w kościele katolickim jest tylko religia, czy gdzieś tam. Religia może dotknąć każdego człowieka, nawet osoby wierzącej, który przestaje mieć żywą relację z Chrystusem. Po prostu człowiek zaczyna religijnieć, czyli modlitwa staje się gdzieś tam jakimś, wiecie, obrzędem tylko, jakimś obowiązkiem, czytanie słowa staje się obowiązkiem, nie ma w tym tej żarliwej jedności z Bogiem, tej relacji, która rozpala tego, tego wiecie, pragnienia i szukania. Dlatego religia jest naprawdę ludzkim, sztucznym tworem, który gdzieś tam wskazuje na Pana Boga, ale nie może zmienić nic, nie może zmienić ludzkiego życia, nie może pomóc. Widzicie, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi, pisze, że On czynił wszystkim dobrze. On czynił, to była wiara czynna w działaniu, w akcji. On nie tylko mówił, ale za jego mową podążały uczynki. On nie był żadnym filozofem. Halleluja. To był sam Bóg Ojciec na ziemi, który przyszedł, aby ratować ludzi, aby wyrwać ich z mocy złego, wyrwać ich z religii skostniałej, która nie może pomóc, i dać im życie, ożywiał ich śmiertelne ciała, wskrzeszał, uzdrawiał, uwalniał. I dzisiaj robi to samo i chce to zrobić dla ciebie. Halleluja. Skoro zrobił to dla mnie, zrobi to również dla ciebie, bo jest dobrym Bogiem. Ale musisz wierzyć i musisz mieć wiarę z nieba. Halleluja. I kochani, Jezus przede wszystkim przyniósł zmianę. On jest właśnie duchem ożywiającym, który zdejmuje z ludzi jarzmo grzechu, daje moc przebaczenia, leczy, uzdrawia, uwalnia, podnosi ludzkie życie. Duch Chrystusa przynosi wolność. Wolność od wszelkiej przemocy, w tym przemocy religijnej, która dzisiaj pochłania tłumy. Wiecie, religia jest przemocą, to jest przemoc. Ale to człowiek sam, ma, mając wolną wolę, poddaje się pod panowanie właśnie tej przemocy religijnej. Dlatego głosimy Chrystusa, głosimy prawdę, głosimy Go w Duchu Świętym. Amen. Halleluja. Duch Jezusa, duch wiary nadal działa dzisiaj z mocą, uzdrawiając ludzi, czyniąc cuda i znaki, dotykając ludzkiego życia. I wielu, jak mówi słowo, jest, wiecie, wielu jest czczych gadułów, którzy pod pozorem gadulstwa prowadzą ludzi w ludzkiej mądrości, wykorzystując ich niewiedzę i czynią ich własnymi niewolnikami.
I to jest to, co Bogu się bardzo nie podoba. Bóg przyszedł, aby rozkuć nasze zniewolenia, nasze łańcuchy, aby został złamany każdy łańcuch i każde jarzmo niewoli. Halleluja. I wiecie, to nie tylko chodzi o choroby, bo oczywiście Bóg ściąga jarzmo choroby, Bóg ściąga jarzmo demonicznego zniewolenia, ale również są ludzie, którzy są tak bardzo toksyczni i którzy podporządkowywują sobie innych, słabszych i czynią z nich niewolników. To również Bogu się nie podoba. I Bóg właśnie przyszedł rozkuć kajdany. Halleluja. I wypuścić jeńców na wolność. I wypuścić każdego człowieka, żeby mógł właśnie oddychać pełnią, pełną piersią, jak się to mówi, czyli pełnią ducha. Halleluja. Gdzie duch Pański, tam wolność. Amen. Gdzie duch Pański, tam wolność. Wolność. Słuchajcie, wolność została okupiona krwią. Jezus Chrystus złożył swoje życie w ofierze po to, żeby nas uwolnić. Uwolnić od reżimu i od przemocy ciemności. I On wypuścił nas na światło, na światło swojej chwały. On pokazał nam Ojca, który jest dobry, który jest wspaniały, który nas kocha, który dał to, co miał naj, najlepsze, swojego Syna, abyśmy my mogli dzisiaj żyć, abyśmy mogli wieść dobre życie. Ale musimy podjąć walkę o tą wiarę. Każdy z nas. Musimy odwrócić się od wszystkiego, co jest ciemne, złe i biec w stronę światła. Halleluja. Bóg wyciąga dzisiaj ręce do ciebie. Wyciąga dzisiaj do ciebie ręce i woła cię po imieniu, abyś do Niego przyszedł, abyś do Niego zawrócił. On chce ci dać swojego Ducha Świętego. Halleluja. Abyś mógł wieść dobre życie. Halleluja. Bóg jest dobry. Kochani, stójcie w tej wolności. Nie dajcie się nikomu zniewolić. Nie stawajcie się niewolnikami ludzi, którzy chcą was pociągnąć za sobą, nie dając wolności, nie wprowadzając w prawdę, która jedynie może wyzwolić ludzką duszę.
Prawda wyzwala. Prawda wyzwala nas. Halleluja. Jezus powiedział, że Duch Święty, Duch wiary wprowadza nas w prawdę, we wszelką prawdę i ta prawda wyzwala nasze dusze. A więc, kochani, odkrywajmy Chrystusa, trwajmy w wierze, ufajmy Bogu. Wiara inaczej to jest zaufanie do Boga, ale wiara jest praktyczna i wiara przejawia się w działaniu, w tym, że nasze życie się podnosi, że nasze życie się zmienia, że ono z dnia na dzień staje się lepsze i możemy innym ludziom zaświadczyć, jak mamy dobrego Boga. I ten, kto pragnie, ten przyjdzie i będzie pił i napije się tego ducha wiary i zazna wolności, której nie ma na tym świecie. Ta wolność nie jest z tego świata, ale ta wolność czyni nas wolnymi i my możemy już dzisiaj poruszać się na tym świecie w wolności Chrystusa w Duchu Świętym. Halleluja, to jest cudowne, Pan. To jest cudowne, Pan jest dobry. Słuchajcie, trwajcie w wolności Chrystusowej, nie dajcie się podbić w żadnej jarzmo niewoli, wystrzegajcie się kwasu religijnego i wszystko, co to niech przeobraża was w nowy sposób myślenia, myślenia Chrystusowego, dlatego że On dał nam swój sposób myślenia. Mamy umysł Chrystusa. Halleluja. I niech nas prowadzi ten umysł i wyzwala nas ze wszelkich zniewoleń. Kochani, życzę Wam wolności w Chrystusie Jezusie, życzę błogosławionego dnia i e, do następnego. Trzymajcie się z Bogiem.